Like gravity straight to my heart. Something intense like a pure emotion, tearing all I knew apart. The perfect love song.
Nie odbierzesz?
So long, so I could grow old
No po co?
Wiesz, moim zdaniem przegiąłeś z tą kasą. Musisz przeprosić królową.
No. No kupię jakiś bukiecik po drodze, przeproszę.
A jeśli to nie wystarczy?
No. To przeproszę inaczej.
Świnia!
Ej, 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 ej. Ja nie robię tego dla przyjemności. Muszę przejąć tę kancelarię.
Musimy.
A dlaczego właściwie tylko ja się poświęcam, co? Masz taką jakąś starą biżuterię, kolczyki, nie wiem, cokolwiek. Coś, czego nie nosisz.
Ty chyba nie chcesz.
Tylko wiesz, niech wygląda na drogie. Ja nie daję kobiecie badziewia.
Kasa, kasa, kasa. Bez kasy nie ma kampanii, rozumiesz? Tylko skąd my weźmiemy tę kasę?
A program skończyłeś?
No tak, Malwinka mi poprawia, tylko rozumiesz, bez kasy nie ma szans. Ty, stary, ja mam pomysł. A może my byśmy, tak jak ze starych dobrych czasów, zatańczyli razem. Kaska by była z tego piękna.
Dobrze, dobrze.
Ale poczekaj, no ale...
O, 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 o.
O, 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 Jezu, przepraszam najmocniej.
Yy, przeszkadza?
Nie. Nie.
Coś się stało? Z Malwiną coś?
Nie, nie, ale miło, że pytasz. Sprawę mam, mogę?
Właśnie, właśnie, bo wie pan, ja też mam taką sprawę. E, bo może chciałby pan zainwestować w moją kampanię do samorządu studenckiego. Poczekaj. Pan pomoże teraz mi. No a kiedyś ja pomogę panu, wie pan. Polityka.
Hmm. Syneczku, poniżej posła nie inwestuję.
No.
Aha, to dziękuję.
To panu dziękujemy. Yy, to w takim razie co to z, za sprawa?
Problem mam z Sebastianem. Liczę, że go rozwiążesz.
Znaczy co? Że ja mam Sebastiana...
No, zastąpić. Przepracowany jest, za dużo ma na głowie. Dwa, trzy razy w tygodniu przejmiesz jego obowiązki. A nic szczególnego. Płacę dwie stówy na dzień. Nie dziękuj. Tu masz kluczyki i listę spraw.
Chwila, chwila. Jeszcze się nie zgodziłem.